Festiwal Nauki ukierunkowany jest na współpracę ze szkołami średnimi i na pokazanie potencjału naukowego i dydaktycznego Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nysie, a także najnowszych osiągnięć nauki oraz ich zastosowania praktycznego.
No mogłyśmy się dowiedzieć przede wszystkim, ile ważymy, jaki jest, jaka jest e, procentowa nasza tkanka tłuszczowa, em, jakie jest nasze zapotrzebowanie przemiany materii, ile ważymy i mniej więcej co możemy zrobić, żeby polepszyć tą wagę i sylwetkę swoją.
Tak, bo zdrowie jest najważniejsze moim zdaniem w życiu i jednak trzeba o nie dbać. Jestem zadowolona bardzo z tego badania, myślałam, że będzie o wiele gorzej, a jednak się okazało, że jest po prostu idealnie.
Zajęcia związane są z kierunkami kształcenia w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Nysie, poczynając od architektury, poprzez bezpieczeństwo, zarządzanie, inżynierię produkcji, informatykę, także nauki związane ze zdrowiem, czyli dietetykę, kosmetologię, psychofizyczne kształtowanie człowieka, ratownictwo medyczne, pielęgniarstwo, filologię germańską, filologię angielską, kończąc na finansach oraz jazzie i muzyce estradowej.
No, przyjechałem na ten Nyski Festiwal Nauki, jest bardzo fajnie, gasiłem sobie gaśnicą, czuję się z tego dumny. Nawet nie wiedziałem o takich rzeczach, co nam pokazywał, że trzeba powoli uchylać drzwi, żeby ten dym coś tam yy, wyleciał z tego domu i później dopiero te całe gazy i później to ten ogień buchnął.
Ideą festiwalu i w ogóle festiwalów nauki jest pokazywanie nauki w sposób łatwy, przystępny i atrakcyjny dla odbiorców. Oczywiście pokazuje to też, iż nauka ma szerokie zastosowanie w życiu społecznym i zajmowanie się nauką, prowadzenie badań naukowych, a także kształcenie jest zadaniem, któremu musi sprostać współczesne społeczeństwo, aby mogło się dynamicznie rozwijać.
Przyjechałam z Korfantowa, z gminy Korfantów, ze szkoły podstawowej numer dwa imienia Czesława Niemena i przyjechałam na Nyski Festiwal Nauki. Uczestniczyłam na badaniu kosmetologii, sprawdzono mój stan skóry, natłuszczenie, nawilżenie oraz miałam robione badania. Czuję się bardzo dobrze, już wiem czego, co mam robić, mam pić dużo wody do nawilżenia i mam stosować kremy nawilżające.
Przyjechaliśmy z zespołu szkół numer jeden w Kędzierzynie-Koźlu. Jak do tej pory uczestniczyliśmy w warsztatach dotyczących burzy mózgu oraz projektowania trzy D. Projektowanie trzy D to jest jakby przeniesienie w wersję komputerową świata, który nas otacza. Słyszałem, że istnieje taka technologia, ale jest to bardzo interesujące, że możemy poznać takie nowoczesne technologie właśnie.